Cześć, tu Kuba i witam Was na moim kanale. I w tym odcinku y, sobie zagramy w taką wersję Minecrafta, Minecraft Dungeons. Y, no zapraszam Was do subskrybowania i do lajkowania. Y, chciałbym, żebyśmy tak dali radę. Y, pięć łapek w górę dajmy. Dobić. Dobra. Pierwsza misja, właściwie to będzie tutorial, dzieje się w, na wybrzeżach Kałamarnic. I tutaj będziemy chyba walczyć z tymi wrogami tutaj. Co są? Dobra. To możemy sobie skipa zrobić. No to idziemy. Yy. Bum. Dostał zombiak. Yy, idziemy, idziemy dalej. Pum. Pum, pum, pum. Fajnie w ogóle, fajna grafika bardzo. Niestety nie można budować i to jest tak... I to jest jedyna wada tego. O, szkielety są fajnie, bo można je z odległości zabijać. Bum, zombiak dostał. Też te miecze takie niezbyt. O, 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 popatrzcie, mam zbrojkę. Coś ono mi daje? Cztery zdrowia. Cztery. O, szkielet nie trafił, ja też. A w ogóle mamy y, tego, taką wędkę fajną. Popatrzcie. Fajno, bo ogłusza te moby i można je uderzyć. Pamiętam, że był jeszcze, jak czytałem te książki o tym, że było jeszcze takie coś jak y, taki artefakt był. Mm, co, co tak, co dezorientuje te moby. To właśnie też jest bardzo przydatne. Więc może ten artefakt odblokujemy. Jeszcze przydałoby się jakiegoś golema mieć i lamę. O, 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 zaczyna się. O, to jest arcyosadnik, z którym będziemy walczyć, zapomniałem powiedzieć. Yy, no to było łatwe. Czy ja mam to przetrwać? To troszkę to było za łatwe chyba. Yy, dobra. Ekwipunek. I popatrzcie, mamy pety.
Kurczak. <laughs> Wzięliśmy sobie kurczaka jako peta. Dziwne. Dobra, pum, pum. Teraz chyba musimy odblokować. Tak. Idziemy, idziemy. Musimy strzelić do niego, tak? No, oczywiście. O nie, nie, nie. Dobra. Dostał. Yy, o, możemy się turlać, to dobrze. Okej, okej. To trzeba też sobie wycelować. Szmaragdy mam nadzieję, że będą. No są szmaragdy, no ale poza tym to nic. No trzy szmaragdy są. dziewięćdziesiąt trzy szmaragdy mamy i jeden level. W ogóle troszkę sorry za taką troszkę słabszą jakość, ale nie nagrywam ekranu, więc to tak musimy się z tym pogodzić. Niestety, no to taki problem jest. Dobra. No, wygraliśmy misję. No to było akurat łatwe, ale to samouczek. Teraz będzie misja następna i tutaj teraz chyba będzie taka misja prawdziwa, mam nadzieję. Dobra. Idziemy do obozu naszego. Przecież my byliśmy w obozie. Chyba teraz. Tak, to był obóz. Skrzynkę mamy jakąś fajną. Kolejny, kolejny fishing rod. O, to jest treningowe jakieś. Pum, pum, pum. Wow! Patrzcie, jakie to jest wszystko fajne. Wow. Fajne bardzo. Świnie. I tutaj może gdzieś będą już skrzynki ze szmaragdami. Fajnie by było. Aczkolwiek na razie nie. Nie muszą być, ponieważ mamy wszystko, co nam potrzeba akurat. No tutaj to akurat... O. Okej. Yy, creeperowe lasy. No to zaczynamy. Wybieramy sobie poziom pierwszy. Bo na razie tylko taki możemy. I tutaj chyba trzeba będzie uwolnić wieśniaków, tak. O, jakiś nowy tutaj jest tam na końcu tego mostu. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Mam nadzieję, że nie będzie tyle creeperów tak dużo, bo creepery dosyć wybuchają bardzo. I są dosyć niebezpieczne.
Ciekawe, czy jakieś dynamity będą. Podejrzewam, że tak. A, i zapomniałem powiedzieć, że jedyne tutaj, co jest problemem, to że nie można budować, niestety. To się ulepsza to, to schronienie, ale to się samo z siebie ulepsza. To nie ty ulepszasz, tylko to się samo ulepsza, niestety. No niestety, niestety. Dobra, idziemy dalej. Wow. Ojeju, to jest trudne. Ile zombiaków? Ratunku. O, level up, level up. Pum, pum. Ciekawe, czy te zombiaki będą miały jakieś miecze. Wow, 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 wow. Jeszcze... Ojeju, ale ja mało życia straciłem. Ale to łatwe jest. Gdyby tutaj był dynamit, to bym wszystkich, wszystko tutaj zmiótł za jednym razem. Dobra. O, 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 o. O nie, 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 nie. Szkielety. Wszystkie... O nie, no nie roz... No one się tak rozpraszają i to jest właśnie problemem, bo nie można ich wtedy za jednym razem trafić. Tylko trzeba każdego z osobna. O, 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 szkielet w zbroi. O masz, o masz, o masz, o masz, o masz. O! Mamy jakąś miksturę życia. Zdrowia właściwie. No to jeszcze nie ma. Y co tu mam zrobić? Aha, tu mamy iść. Nadal. O, możemy pływać. Oho, bo tu jest wieśniak. Dobra, i się otworzyło. One coś dropią? Aha, miksturę cienia. Zobaczcie, to jest fajne. I pum! sześćdziesiąt dwa ataku. To też wydropi mi jakąś, nie, ta szmaragdy. To jest dziwne, ale jakoś. O, jabłko. Regeneracja. I tak. Tutaj. No, ale mnie ostrzelali. Mam nadzieję, że to... O! Takie posągi są fajne. O, creeper. Jest to to. Au, au, au. Ciekawe, co tu będziemy robić. Ojej. Ratunku. O nie, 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 nie. Bum.
Kolejna zbroja, ale ta zbroja taka silna. Pokażcie tę zbroję, ta ma sześć punktów, a te... O! To oczywiście, że to ma. Tutaj będą wieśniacy jacyś gdzieś. Mam nadzieję, że tu nie będzie więcej creeperów. O! Można rozbijać i to są garnki ze szmaragdami. Tak. Już mamy w ogóle sto czterdzieści trzy szmaragdy. O, no jest wieśniak. Okej. O, coś odblokowaliśmy. Coś chyba w obozie. Dobra, wracamy. Idziemy dalej. O, no teraz akurat tych creeperów jest więcej. Tylko troszkę... Była ta fala creeperów, ale mogliby zrobić tak, że zamiast tych zombiaków, co tam by, były na początku, to mogłyby być na przykład tam creepery, no bo to w końcu creeperowe lasy, to nie ukrywajmy. To nie można. O kurczę. No nie, no to trzeba... Tutaj się da tutaj przejść tam. O, o, da się, da się. Uciekamy, uciekamy. O nie, tutaj... Dobra, mogłem tu nie iść. Pum, pum. Pum, pum. Pum. O, no i... A, ani jednego serduszka nie straciłem. W sensie punktu życia, bo tutaj jedno jest serduszko tylko. To jak na hardkorze w Minecrafcie. Tylko, że tak... Tylko, że masz troszkę więcej życia. Bo masz jedno serduszko, ale masz więcej punktów życia. O, o, o. Tutaj jest już chyba ten obóz właściwy. Strzeli? Jest. Piękne to było. W ogóle enchanty sobie zaraz wypróbujemy, bo chyba były jakieś tutaj, z czego co wiem. O, o, jakiś trudny villager. Yy, illager, bo villagerowie to są ci osadnicy. Zawsze mi się myli ci illagerowie z villagerami. O, o, o. Tu możemy wejść? Możemy. Wow. Jej. Hurra. A tak to to niczego tu nie ma. Dobra. No, okej. Więc wracamy z powrotem. Tam.
Przejdziemy dwie mapki. Ojeju, nie, to te, te pająki to nie są groźne. O, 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 to jest fajne chyba. To jest coś fajnego. Tutaj coś będzie. Świnka skarbonka. A masz, a masz, a masz. Jej. Co odblokowaliśmy? O, to jest lepsza, bo dodaje troszkę więcej punktów H P. Nie, no. O, i mamy T N T, tak, jest. Ojeju, no i teraz te pająki. Przydałyby mi się tutaj jacyś pomocnicy. O, masz. A nie, to jeszcze nie jest ten obóz. O, ale to fajnie. O, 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 tutaj dużo pająków jest. Strasznie dużo. Dobra, nie musimy już tam tych pająków pokonywać. Może tam jakieś fajne dropy były, ale to, to lepiej nie. O, o, o. Teraz tutaj będziemy villagerów od... No nie będziemy odblokowywać villagerów, tylko będziemy ich uwalniać. O, to jest ten nowy villager, tak? O, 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 on jest groźny. On jest groźny. Trzeba tego pokonać. A teraz szybciej będziemy biegać. O, masz, o, masz, o, masz. O. Pum, pum. Dobra. Wszystkich już pokonaliśmy. Czemu ci wieśniacy tak po prostu znikają? A mogliby uciekać na przykład. A mogliby dodać twórcy tej gry na przykład taką funkcję, że oni muszą za nami iść, żeby, żeby ich po prostu nie, znowu ich nie złapali. Ci illagerowie. O, kolejna fala zombiaków, a nie, to taka mniejsza już. X to jest to. To fajnie, bo można obezwładniać. Wiecie co, chyba przejdziemy tą misję już i kończymy. Bo ta misja widzę, że długa jest dosyć. O. Ale bardzo fajna ta gra jest. Mm, no. Sorry, było krótkie cięcie, ale daliśmy radę. Właśnie prawie straciłem życie. Ale tak naprawdę to nic ciekawego się nie działo. Level upa mamy.
Okej, okej, krowa. Owca w sensie. No, dadzą jeszcze jakieś. Nie mogę teraz łuku strzelać, bo wypuszczę dynamit. O, muszę wyjść z tego creeperowego lasu. No fajnie. O, tutaj można wpaść? O, nie można wpaść. To po co to? No nie, dobra, przetrwam. Chyba przetrwam. Dobrze, że jeszcze, że to T N T się nie odpaliło. Wow, wow. Dobra, muszę tam iść. No strzelaj! No, wow. O, to było piękne. No i teraz będzie mi wzrastać to H P. No i koniec misji. Jej. To chyba na tym będziemy kończyć. No, chcieliśmy te dwie misje zrobić, no ale już chyba nie zdążymy, bo już i tak długo ten film trwa. Już szesnaście minut trwa. Mm. To tutaj, no to tylko do kampa przejdziemy się i, i się żegnamy. Dobra, skrzynka jak zwykle. Znowu jakiś artefakt. O, popatrzcie, popatrzcie. <gasps> Wow, to jest dobre. Wow. Ile to kosztuje? dwieście. Bo to przywołuje psa. W sensie tego wilka, oswojonego psa. O. Dobra. Czyli odblokowaliśmy... Wow, dużo tego odblokowaliśmy. Pamiętam, że tutaj gdzieś we wszystkich chyba będą bo bossy jakieś nowe. I w ogóle mam jeszcze takie nowe wyspy. A to możemy zrobić? To możemy zrobić. To możemy zrobić teraz, ale to nie, już nie damy rady. No dobra, to by było na tyle dzisiaj. Postaram się jeszcze wrzucić ten odcinek za tydzień. No to pa. Pa.